Boże, dziękuję Ci za dar tego poranka, za to, że znów budzisz mnie do życia, które ma sens w Twojej obecności. Dziękuję za oddech, światło dnia i ciszę, w której mogę zacząć od nowa, z Tobą i przy Tobie. Oddaję Ci cały ten dzień, zanim jeszcze nabierze tempa i kształtu. Chcę iść przez niego z sercem otwartym, z myślami czujnymi i spokojem, który od Ciebie pochodzi. Powierzam Ci moje serce. Ucisz w nim to, co niespokojne i obciążone. Zabierz pośpiech, który odbiera uważność, i lęk, który odbiera odwagę. Daj mi łaskę łagodności wobec siebie i innych. Ucz mnie zaczynać od dobra, nie od braku, nie od obaw, ale od nadziei i zaufania. Przypominaj mi, że nie muszę mieć wszystkiego pod kontrolą, by iść właściwą drogą. Wystarczy, że będę trzymać się Ciebie. Oddaję Ci moje myśli. Prowadź je ku prawdzie. Strzeż ich przed wracaniem do tego, co zamyka serce i odbiera nadzieję. Jeśli dziś pojawi się niepewność, niech stanie się miejscem Twojego światła, nie mojego lęku. Jeśli przyjdą wyzwania, niech nie odbiorą mi pokoju, ale umocnią we mnie zaufanie. Nie pozwól, bym gubiła się w chaosie własnych obaw. Porządkuj we mnie to, co domaga się ładu. Niech moje myślenie będzie oparte na Tobie, nie na ciężarze wątpliwości. Powierzam Ci moje słowa. Zanim je wypowiem, niech przejdą przez Twoją mądrość i łagodność. Daj mi język, który nie rani, nawet gdy mówi prawdę, który nie dzieli, ale buduje, który nie ucieka w ostrość, gdy czuje presję. Jeśli dziś będę mogła powiedzieć komuś słowo otuchy, nadziei lub wsparcia, daj mi odwagę, by zrobić to prosto i szczerze. A jeśli milczenie będzie lepszą odpowiedzią, niech będzie mądre, spokojne i chroniące przed złem. Niech moje słowa zostawiają po sobie pokój, nie ciężar. Oddaję Ci moje decyzje, te małe i te większe. Ucz mnie wybierać to, co prawe i dobre, nie z potrzeby udowadniania, ale z potrzeby wzrastania. Daj mi mądrość rozeznania i odwagę działania.
Abym nie zatrzymywała się tam, gdzie powinnam iść i nie szła tam, gdzie powinnam poczekać. Prowadź mnie w wyborach, abym nie traciła z oczu tego, co ważne. Powierzam Ci moje działanie i pracę. Daj mi siłę wytrwałą, która nie znika, gdy nikt nie patrzy ani nie słabnie, gdy zadania się piętrzą. Ucz mnie rzetelności, uczciwości i wierności w małym. Jeśli przyjdzie zmęczenie, przypomnij mi, że odpoczynek w Tobie jest odnowieniem, nie stratą. Jeśli przyjdzie sukces, niech nie oddali mnie od wdzięczności. Jeśli przyjdzie trud, niech nie oddali mnie od nadziei. Niech każda rzecz, którą dziś wykonam, będzie choć małym świadectwem, że Ty działasz we mnie. Modlę się za tych, których noszę w sercu, za rodzica, dziecko, rodzeństwo, przyjaciela i każdą bliską osobę. Błogosław ich drogom, decyzjom i myślom. Jeśli ktoś dziś szuka nadziei, bądź jego światłem. Jeśli ktoś dźwiga ciężar, bądź jego siłą. Jeśli ktoś czuje zagubienie, bądź jego drogą. Niech nikt z nich nie idzie dziś sam. Proszę Cię też za każde spotkanie, które dziś przede mną, nawet krótkie i nieplanowane. Daj mi serce, które odpowiada dobrem, nie impulsem, spojrzenie, które nie mija obojętnie, obecność, która zostawia światło. Niech choć jedno moje zdanie, gest lub uważna chwila stanie się dla kogoś znakiem Twojej dobroci. Boże, bądź moim początkiem i celem, moim pokojem i siłą, moim światłem w decyzjach i miłością w działaniu. Prowadź mnie dzisiaj i każdego dnia. Amen.